To jest dzień, proszę Państwa. 21, dzień, w którym Andrzej Duda stracił żółtą koszulkę lidera na rzecz Karola Nawrockiego. To sensacyjne wydarzenie miało miejsce właśnie dzisiaj i o tym sobie opowiemy. Opowiemy także o najnowszych sondażach i o tym wszystkim, co wiąże się z aferą narastającą wokół śmierci Barbary Skrzypek. Dziękuję Wam za lajki, dziękuję Wam za wczorajszy kolejny rekord oglądalności i proszę o subskrybowanie mojego kanału. A zaraz dowiecie się, w jakiej to konkurencji żółtą koszulkę lidera na rzecz Karola Nawrockiego stracił Andrzej Duda. Misiek wieczorową porą, dziękuję za lajki i dziękuję za subskrypcję mojego kanału. Proszę Państwa, od wielu lat w moim prywatnym rankingu Mega Obciachu żółtą koszulkę lidera dzierżył urzędujący prezydent Andrzej Duda. Zawdzięczał to zaszczytne miejsce obdarzone żółtą koszulką lidera słynną sprawą i swoim wpisem na Facebooku o zamiłowaniu do smarowania się potem mistyczki z Syrii. Tak, proszę Państwa, Andrzej Duda tym chwalił się na swoich mediach społecznościowych. To spowodowało, że od czasu, kiedy to uczynił, uznałem, że to właśnie on w tym peletonie żenady powinien dzierżyć żółtą koszulkę lidera. I trzymał się na tym miejscu, nacierając się potem syryjskiej mistyczki Andrzej Duda bardzo długo. Bardzo długo był na pierwszym miejscu i peleton był daleko za nim. Niestety dziś z peletonu wyrwał się nowy zawodnik, który śmiałym atakiem odebrał Andrzejowi Dudzie żółtą koszulkę lidera w wyścigu obciachu. I tą osobą jest, proszę Państwa, autor wywiadów o samym sobie, Karol Nawrocki. Media, proszę Państwa, konkretnie Onet, dotarły do takiej oto informacji, że Karol Nawrocki jest również pisarzem i w swojej działalności pisarskiej pod pseudonimem popełnił był biografię Nikosia, który go, jak twierdzi, w jakimś sensie fascynował.
I okej, każdy ma takich ludzi, którymi się fascynuje, jakich ma. Ja, komentując to dzisiaj do telewizji, powiedziałem, że zazwyczaj mieliśmy prezydentów, którzy szli do prezydentury ożywieni ideami czy postaciami wielkich historycznych polskich przywódców. Piłsudskiego, królów polskich, wodzów. No, pan Karol Nawrocki wybrał sobie za idola Nikosia. Okej. Powiem szczerze, pół biedy, bo ostatecznie środowiska, jakimi się otacza i fascynuje, dokładnie na tego typu idoli zasługują. Ale proszę Państwa, tam jest bardzo ciekawa rzecz. Otóż pisząc tę książkę pod pseudonimem, jako autor pod tym pseudonimem zamaskowany pan Karol Nawrocki występował, ale nie jako Karol Nawrocki, tylko jako pseudonimowy autor biografii gangstera. I co, proszę Państwa, mówił ten anonimowy autor? Znaczy autor pod pseudonimem. Otóż mówił, że do napisania książki zainspirowała go działalność naukowa doktora Karola Nawrockiego. Tak mówił sam o sobie, w trzeciej osobie, jako postać anonimowa mówił, ten Nawrocki to super gość. Rozumiecie, że w tym momencie żółta koszulka lidera peletonu obciachu zaczyna już powoli bardzo mocno przesuwać się, a to nie koniec, w stronę Karola Nawrockiego. Ale proszę Państwa, to jeszcze pół biedy, tak kochani, pół biedy, bo to jeszcze mówił on zamaskowany. Sam siebie chwalił, zamaskowany. Ale teraz uwaga, znowu zapnijcie pasy. Karol Nawrocki nadchodzi. On sam, Karol Nawrocki, już jako Karol Nawrocki, pod swoim nazwiskiem mówi, że zna autora. Nie kłamie <laughs> przecież, że zna autora tej książki. Czyli go chwali, tego autora tej książki. No też nie kłamie, no bo chwali sam siebie. I taki człowiek chce zostać prezydentem Rzeczpospolitej. Tak, człowiek, który fascynuje się gangsterem, pół biedy. Pisze o nim książkę pół biedy. Pod pseudonimem pół biedy. Ale już jak pod tym pseudonimem zaczyna sam siebie chwalić, a później pod nazwiskiem chwalić siebie pod pseudonimem, to jest zachowanie, które jest już tak śmieszne, że naprawdę smarowanie się potem mistyczki ma przynajmniej jakiś wymiar pseudoreligijny.
Tak jak w tamtym przypadku, to przynajmniej mamy do czynienia z jakąś dewocją albo no, w najgorszym wypadku pseudodewocją, a tu z narcystycznym takim, no w sumie hochsztaplerstwem takim intelektualnym, w którym sam siebie chwali pod nazwiskiem. Fascynat gangsterów. I tenże fascynat kiboli i gangsterów, proszę Państwa, w dzisiejszym sondażu zaczyna już dobijać do poparcia Prawa i Sprawiedliwości, ma 26%, ale co to oznacza? To oznacza, że generalnie poparcie dla Prawa i Sprawiedliwości spadło, a Nawrocki ledwo dobija do tego już obniżonego poparcia dla Prawa i Sprawiedliwości. Ale nie rośnie nikomu innemu po naszej stronie, z tego powodu, że PiSowi spada i Nawrockiemu spada, tylko rośnie Mentzenowi i Konfederacji. Kolejny sondaż partyjny pokazuje, nie ma trzeciej drogi, bo nie przekracza 8% progu, bierze solidne 6% z kawałkiem, to jest solidne 6% z kawałkiem. W podzielonej pół na pół Polsce 6% to jest cholernie dużo. Ale jeżeli byśmy się zarejestrowali jako lista, to przy tym sondażu lista koalicyjna, nie wiadomo dlaczego mielibyśmy się tak rejestrować, ale to byśmy nie weszli do Sejmu. I gdybyśmy nie weszli do Sejmu, to Platforma, wygrywając wybory, nie rządzi, bo rządzi PiS z Konfederacją i to już są bliziutko konstytucyjnej większości, czyli mogą z Polską, gdyby ten sondaż się potwierdził, zrobić wszystko. I to oznacza zwycięstwo Platformy Obywatelskiej. Rozumiecie? W sondażu zwycięstwo Platformy Obywatelskiej oznacza, że w Sejmie prawie o konstytucyjną większość ociera się obóz przeciwny. To jest kolejny dowód, o którym mówię. Jeżeli zasadniczą twarzą i zasadniczym przekazem obozu przeciwnego dla PiSu jest przekaz wyłącznie platformerski, to druga strona ma ogromną przewagę. I wiem, że to niektórych złości, ale to jest konstatacja, która wynika z realnej oceny tego, co widzę i czytam w sondażach. Po prostu. Taki czarny scenariusz jest możliwy. Taki czarny scenariusz, w którym samodzielne zwycięstwo Platformy nic jej nie daje, to jest bardzo możliwy scenariusz. Przy słabej trzeciej drodze nawet bardzo realny. Ale daleko nie wszystko stracone. Dzisiaj, proszę Państwa, rozwija się dalej afera Barbary Skrzypek. I Prawo i Sprawiedliwość brnie w tę aferę, moim zdaniem kompletnie nie zdając sobie sprawy z tego, o czym ja od paru dni tutaj w zasadzie można powiedzieć PiS ostrzegałem i uprzedzałem. To jest sprawa, na której oni tracą tak czy inaczej, bo ta sprawa bardzo wyraźnie pokazuje, śmierdzący charakter afery dwóch wież i co więcej, sam fakt śmierci kobiety po przesłuchaniu wcale nie musi oznaczać, że ona umarła z powodu złego traktowania podczas przesłuchania. Może również oznaczać, że była zestresowana tym przesłuchaniem, o czym ja wam tutaj mówiłem, z uwagi na inne okoliczności, które prokuratura, i chwała Bogu, wczoraj o tym mówiłem, dzisiaj prokuratura zadecydowała, że tym się zajmie. Pamiętacie, wczoraj mówiliśmy o tym, to powinna badać prokuratura, nie zaprzeczać, że cała sprawa nie ma związku, bo nie wiadomo, czy nie ma związku, ale nie musi mieć takiego związku, że ją ktoś zamordował w prokuratorze, tylko może mieć taki związek, że zeznawała i te zeznania mogły się komuś nie podobać, ktoś mógł na nią wpływać, żeby zeznawała tak czy nie inaczej, być zadowolonym albo nie z tego, jak zeznała. To są wszystkie okoliczności, zarówno te związane z przesłuchaniem, jak i te, które są związane z tym, co dookoła. To są wszystkie okoliczności, które prokuratura musi wyjaśnić i one nie są dobre dla Prawa i Sprawiedliwości. Mentzen goni Nawrockiego. Jeżeli Mentzen przegoni Nawrockiego, dzisiejszy sondaż daje mu 7% stratę. Przy rosnącym dynamice i dla niego, i dla Konfederacji dalej wyraźną stratę do Nawrockiego. Trzeba uczciwie ten sondaż odnotować, choć coraz więcej sondaży daje już przewagę Mentzenowi nad Nawrockim. Tym niemniej nie można dziś wykluczać i nikt rozsądny nie może wykluczyć, że ta rewolucyjna zmiana w polskiej polityce dokona się już w pierwszej turze wyborów. I wiem, że bardzo wielu z was zaczyna dzisiaj rozważać taktyczne głosowanie za Mentzenem, po to, by już w pierwszej turze wyeliminować z życia publicznego Prawo i Sprawiedliwość. Ja nie wiem, czy to dobry pomysł, ale wiem, że zaczyna funkcjonować. I pewnie o tym pomyślę. Będziemy sobie rozmawiać, bo on może zmienić naprawdę wszystko. A ja bardzo, bardzo dziękuję wam za lajki, dziękuję wam za subskrybowanie mojego kanału. Mamy rekordowy w polskim politycznym YouTubie tygodniowy przyrost subskrybentów i bardzo, bardzo za to dziękuję. Dzisiaj trochę krócej niż zazwyczaj, ale zapraszam codziennie o 21:00.